Sałatka na ciepło to super opcja na lunch, obiad czy kolację, a nawet na śniadanie też będzie ekstra. Dlaczego? Bo jest pełna smaku, aromatów oraz super prosta w przygotowaniu. W dodatku będzie pełna wartości odżywczych, ponieważ będę ją robił w piekarniku na parze. W dzisiejszym odcinku zrobię pyszną i zdrową sałatkę na ciepło. W roli głównej soczysty i delikatny w środku łosoś pieczony na parze. Zabieram się do pracy. Zaczynam od przygotowania łososia. Przyprawiam sobie odrobiną kminu rzymskiego, troszkę papryki czerwonej, odrobinę soli, takie młotkowanego pieprzu i jeszcze ząbek posiekanego drobno czosnku. Skrapiam jeszcze odrobiną oliwy z oliwek. No i delikatnie wszystko nacieram. Rybę oraz warzywa do sałatki będę gotował w specjalnym naczyniu do gotowania na parze, które mam w moim piekarniku. Łososia już bez papieru układam w jednej części. Żeby wykorzystać całe naczynie, dorzucam jeszcze obok łososia fasolkę, kukurydzę, którą przekroję na połowę oraz jeszcze pomidorki koktajlowe, czerwone oraz żółte. Także zamykam i do piekarnika. Naczynie z rybą i z warzywami umieszczam na samym dole piekarnika, gdzie przez specjalną dyszę bezpośrednio podłącza się z generatorem pary. Sprawdzam, czy jest woda w zbiorniku. Okej, pływa, jest. Wybieram funkcję Steam Cook, czyli funkcję gotowania na parze. Czas ustawiłem tylko na osiemnaście minut, ponieważ dzięki temu, że w środku jest zamknięte specjalne naczynie do gotowania na parze, te warzywa i ryba przygotują się o wiele szybciej, niż gdybym musiał wypełnić cały piekarnik parą. Dzięki temu zaoszczędzam czas oraz energię. Łosoś z warzywami będzie się gotował, a ja w tym czasie zrobię sałatkę. Na rozgrzaną patelnię wlewam porządny chlust oliwy i przesmażam cebulę. Bakłażan, kroję go w taką dosyć dużą, jednocentymetrową kostkę. Dorzucam do cebuli. Na koniec smażenia bakłażana dodaję jeszcze trzy ząbki czosnku.
Dodaję jeszcze porządne dwie garście szpinaku, ale to już dosłownie na sam koniec. Nie chcę, żeby on stracił całkowicie swojej jędrności. Wyłączam kuchenkę i zaczynam łączyć składniki sałatki. Bazą mojej sałatki będzie kasza bulgur. Do sałatki dorzucam jeszcze coś chrupiącego. Marchewka świeża, pokrojona na zapałki, podprażone delikatnie pistacje. Delikatnie je siekam. Wszystko wymieszam i czekam już tylko na składniki z piekarnika. Wszystko pachnie łososiem i tymi przyprawami, którymi został natarty, ale spójrzcie, jaki on jest idealnie w punkt przygotowany. Sprężysty, nie jest e, wysuszony, jak często łosoś wychodzi z piekarnika, prawda? To jest właśnie gotowanie na parze. Idealnie przygotowane produkty. Biorę taką ciepłą kukurydzę i ścinam z niej te pyszne, słodkie ziarna do sałatki. Do tego fasolka, porządny chlust oliwy z oliwek. Dodam jeszcze sok wyciśnięty z połówki cytryny. No dobrze, kaszę z warzywami wykładam na talerz. Dobra, gwóźdź programu, czyli łosoś, soczyste, piękne kawałki. Taką sałatkę możecie zabrać do pracy lub przygotować na kolację. Jak widzicie, potrawy przygotowywane na parze wcale nie muszą być nudne. Mogą świetnie wyglądać i mogą być bardzo smaczne. No i zajęło mi to tylko dwadzieścia minut.